Cześć, jesteśmy na obiekcie w Sobótce na Janosiku, Dolnośląskie Rowerowe Parki Doskonalenia Umiejętności. I nie jesteśmy dzisiaj tutaj na temat, kręcić film na temat miejsca, bo to było w innym filmie. Dzisiaj porozmawiamy o hardtailach. Ruszamy z serią Hardtaile z korbą. Czemu hardtaile? Hardtaile są jakby zapomniane, niedoceniane. Wiadomo, wszyscy są enduro, trail. Od hardtaila się wszystko zaczyna. Tak naprawdę hardtaile to jest największa sprzedaż M T B w Polsce. Natomiast hardtail hardtailowi nierówny. I dlaczego chcemy pokazywać Wam hardtaile? Idzie zima, mamy jesień. Hardtail jest idealny na jesień, zimę, ponieważ nic tu się nie popsuje, łożysk nie trzeba wymieniać, można go bardzo łatwo umyć. Przede wszystkim dobrze podjeżdża i jest tani i prosty w konstrukcji. Obiekty typu takie jak ten w Sobótce, w Strzegomiu są stworzone wręcz do hardtaili, tak samo jak na Dolnym Śląsku Single Track Glacensis. Hardtaile na przykład w Anglii to jest ogromny segment rynku. Nie wiem, czemu u nas są dalej traktowane po macoszemu, no wiadomo, nie jesteś wtedy pro enduro, ale hardtail daje mega, mega, mega zabawę i bardzo dobrze ćwiczy skilla, no ponieważ nie wybacza. A hardtaile takie jak ten, o bardzo fajnej ścieżkowej, wręcz mógłbym powiedzieć freeride'owej, jak to się mówi, geometrii, czyli hybryda dirtówki i enduro. On polata po pump tracku, on polata po takich właśnie bandach. Pola-, tak naprawdę podjedziesz nim wszędzie. Bardzo fajny, prostej konstrukcji rower, solidny, metalowy, nie ma co się szczypać. Dlatego w każdym odcinku będziemy Wam pokazywać kolejny model roweru dostępnego w korbie. A dzisiaj polatam sobie chwilkę na tym oto ścieżkowcu. On się nazywa Saguaro. Dobra, lecimy. To była super sesyjka na hardtailu. Strasznie lubię ten, jak to mówią, responsywność. E, nie, że poważnie mówiąc, ten rower robi to wszystko, co my chcemy i niczego nie wybacza, więc mega pompowanie, mega się napędza. No, uwielbiam jeździć na hardtailu, naprawdę, back to the roots. Ten rower jest podlinkowany w tym filmie do naszego sklepu internetowego Korba Strzelin i sukcesywnie dodajemy coraz to nowe modele tak zwanych fanowych hardtaili, czyli nie cross country, tylko takich hardtaili do zabawy. Będziemy mieć coraz większą ofertę tych rowerów. Tanio, smacznie i niedrogo. Do zobaczenia na hopkach.